Dzieci, są jajeczka porozrzucane przez króliczka i duże jajeczka są podpisane. Czyli ci, co umią czytać, muszą pomóc tym, co nie umią czytać, ok?
Dobrze. Olek, ty ze mną.
I wszystkie jajka możecie razem zbierać, a później podzielimy że wszystkie, co znajdziecie, a później podzielimy, żeby było porówno, ok?
Te małe też?
No to szukajcie. Ale to jest pow- macie tak, w, w, u cioci w sypialni, u babci w sypialni, na przedpokoju, u dziadzia w sypialni.
Znamy się na jajko. I Olek, ty ze mną. Znalazłam. Znalazłam jedno.
Dobrze, no to gdzieś dajcie tutaj. Super!
Na stole niech kładą, w przedpokoju.
To nie, to nie. A dla kogo to jest?
No to później przeczytamy. Teraz
A!
Nie, w przedpokoju ma swój.
Zuzia?
Dla Justyna.
Tutaj na przedpokój dajcie, na, tutaj na stół.
Czyli już znaleźliśmy wszystkie.
Nie wszystkie.
Mogę tu?
Tak, możesz, tak.
Ojo, ja?
I szukaj dalej, bo jest więcej.
Masz, Olek, też to.
O! Babciu, pomagasz. Babcia wam pomaga też. Widzę. Babcia też znalazła.
Tak!
Ale nie krzyczcie!
Zna- znalazłaś.
Gabrysiu, Gabrysiu, pokaż.
To dalej, szukaj dalej, jest więcej.
Jeszcze jest!
Jeszcze, jeszcze.
Jezus! Popatrz!
No.
A gdzie jeszcze są?
Em, u cioci, u babci.
Oliwierku, a tyś nic nie znalazł?
Ja...
Szuka, szuka.
Ja idę do cioci! Dobra, ja A tutaj są?
Coś jest tutaj tak to.
U dziadka są?
Jeszcze, brak, jeszcze brakuje jednego dużego.
A u dziadka są?
U dziadka są tylko małe.
A tu jeszcze są.
No to nie widzą, bo nie szukają tak, wiesz.
Ja tylko jedno tam znalazłam.
No, kto znajdzie?
Babcia, pomóż tam.
Gabrysiu, popatrz się, popatrz się, Gabrysia.
Ja tylko jedno znalazłam.
Coś na, na parapecie poszukaj.
Wow!
Pokaż się, pokaż, co znalazłaś. Gabrysia, pokaż, co znalazłaś.
Ja zawsze mam.
O, ładnie. Cały koszyczek.
E, o!
Wrzuci, wszystkie wrzuć tutaj, no.
Wow, no i zbierajcie tu wszystko.
Ale ja znalazłam to wszystko.
Zbierajcie do koszyczka i się podzielimy jeszcze.
A to wszystko już?